Witam. Chciałem zaproponować jedną małą zabawę. Pobawimy się w ganianego, ale jest to zabawa, która ma czegoś nauczyć dziecko.
Nie, nie, chodź kochanie.
Yy, Waneska, ja będę ciebie teraz ganiał. Tak?
Lewcia, Lewcia.
Czy ty mnie pierwsza? Ty mnie pierwsza.
Chodź kochanie.
Tak? Wyobraźmy sobie, że są dwie osoby. Ta pani i ta pani. Tak? Waneska gania. Ganiasz?
A gdzie masz jajko? Zjadłaś?
Spróbuj mnie złapać. Dobra. A teraz odwrotnie. Ja ganiam Waneskę, tak? Są dwie? Uciekaj. Ale chyba być odwrotnie. Ty mnie nie ganiasz, ty tylko jesteś. Waneska mnie gania. No. Dobra. Już tłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że kiedy mamy dwóch przeciwników, dwóch przeciwników i będziemy musieli kiedyś z nimi walczyć, to chowamy się za jednego. I teraz jak mnie gania Waneska, ja uciekam, tak, tak,
A co z tym przeciwnikiem?
przeciwnik, o, ja uciekam tak, żeby mieć głowy w jednej linii, tak?
A ten środkowy co?
To jest takie ćwiczenie, które możecie zrobić na spacerze, które możecie popróbować. Nie jest łatwe, ale będziemy je robić na Strong Kidsach. Będziemy uczyć dzieci, żeby ustawiały się jeden za drugim, tak? W czasie tego ganiania. Pozdrawiam, mam nadzieję, że niedługo się spotkamy.